To by zrobili w ogóle ten tydzień cały.
No.
Coś się potrzebowało w grze zadziać.
Tak, no ten okres świąteczny, poświąteczny jest taki cichy.
Przydałoby mi się kilka flag jeszcze, jakichś takich, żeby dobić jeszcze czterysta osiemdziesiąty na Atenie. Dzisiaj mam czterysta siedemdziesiąty pierwszy. Także mi zostało dwadzieścia leveli na takie normalne rejsy, to może się nie zażygam robiąc Atenę.
<laughs> Ja mam powiedzieć.
<laughs> No.
A ile skończyłeś dawno temu, co?
Całkiem cała. No ale skończyłem, tak ten przynajmniej miał co robić dokładnie. No. Nawet nie wiem, co dobrze robić na Atenie, czy Wejle, czy te normalne atenowe rejsy, czy łupieżce, ale też, też nie robię łupieżczych, nie potrzebuję robić, bo w
A to nowe wulkaniczne.
Insidery.
sumie no, tak
Czemu nie leci do góry? O. To jest potencjalny problem. Ale strzelają. O Jezus. Ha, ja nie mam chainów. Mam jakieś chainy?
Ja mam tylko dwa.
moja przykłada, przygoda pod pokładem zaczęła się od ostrego naprawiania. Jebnęli mi ster, dokręciłem, dokręciłem do lewej.
Bol, bol.
Będę musiał za chwilę naprawić ster.
Dobra.
Chyba flex. Ale już go podnieśli.
Teraz na chainy, dobra sytuacja, może strzelać, próbować.
Rozwaliłem im koło.
Nie nachatać.
Miałem, przepraszam. Tracimy kąt.
Na razie jest, na, na razie jest okej chyba.
Dokręcić bardziej, czy co?
Ale jeśli tak, to
No ja już mam max do lewej.
Jeszcze podkręcam.
tak, to bardziej, no.
Jeszcze dokręciłem.
W dole coś tam łatam.
Bol, bol.
U. Iść tam?
Nie, podniosłem go. Tym razem M C dostał. <laughs> Bol, bol. Albo rzucili sobie bon cholera przez przypadek.
Przekręcamy.
Okej, prostuję.
Wezmę ci dwa bagiety.
Powinno być już lepiej.
Bol, bol.
I Kajny teraz.
Bo został mi ostatni. Bol, bol.
No. Jest! Trafiłeś!
Trafiłem. Przekręcamy. Znaczy za, bardziej w lewo, bardziej w lewo.
Widzę, widzę. Widzę, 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 dokręcam.
Ja bym tam poszedł.
No, może być późnawo, ale idź. Sing? Nie, oddał. Nie, sing.
Nie, zatonęli. Wow.
Okej. Easy.
Dzisiaj bez boardów.
<laughs> Guys, sorry about the, about the oneball spam. <laughs> It, it wasn't planned.
Tomasz był i znikł. Już starczy Tomka na dwa tysiące dwudziesty piąty. Następny będzie w dwudziestym szóstym. Ha. G G Krabi.
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
A przed nami na dzióbku.
Przynajmniej. Nie wiem, ktoś liczył, pięć one balli chyba poszło.
No, to się zniszczył.